Seans dla każdego. Historia kina dla początkujących i zaawansowanych.
First you take a low, common advantage of me, then you insult me.
Bond. James Bond.
Here's Johnny.
Houston, we have a problem.
Patrzę, patrzę na to. Aż mi się chce wyjść z kina.
W towarzystwie wstrząsająco przystojnego i męskiego aktora amerykańskiego Gary'ego Coopera wjeżdżamy, drodzy Państwo, w lata 50. XX wieku. Gary Cooper to wiążące i zaszczytne towarzystwo. Od lat 30. grywał Amerykanów prawych, odważnych, sprawiedliwych, odpowiedzialnych za własne czyny i wybory. Przed kamerą był bezpośredni, powściągliwy i naturalny i taki też jest w jego wykonaniu szeryf Will Kane z przełomowego westernu pod tytułem W samo południe z roku 1952. Westernu przełomowego, bo nie jest to jeszcze jedna ludowa opowieść z Dzikiego Zachodu. To dramat moralny, no, na miarę Sofoklesa czy Szekspira. Oto szeryf, któremu kończy się kadencja w małym miasteczku, poślubia piękną kwakierkę w tej roli Grace Kelly i zamierza teraz osiąść na farmie. A to się jednak nie uda, bo właśnie z więzienia wypuścili bandytę, którego szeryf schwytał przed 5 laty.
A terror-stricken town leapt into the face of four killers, single-handed.
Ten skrzyknął kumpli i wszyscy zjawią się w miasteczku, żeby zgodnie z zapowiedzią bandyty zemścić się na szeryfie.
With every swing of the pendulum, with every second, a man's life ticked away.
Zjawią się za niecałe 2 godziny.
Never have so few moments held such
W samo południe. Szeryf ma jeszcze czas, żeby uciec, tak jak zostawia go i ucieka jego żona. Albo poddać się, jak proponują mieszkańcy miasteczka. Ale Will Kane się nie podda. Mówi, jeżeli teraz zacznę uciekać, będę uciekał już przez całe życie.
Miller!
Szeryfem kieruje imperatyw moralny, który mówi, nie wolno złu zostawiać wolnej drogi. Trzeba mu się przeciwstawić choćby w pojedynkę. A przy tym western w samo południe w bardzo intensywny sposób wpisał się w historię Stanów Zjednoczonych, ale i Polski też. Wszedł na ekrany w lipcu 1952 roku. Wówczas już od 2 lat twórców filmowych zastraszała Senacka Komisja do Spraw Działalności Antyamerykańskiej kierowana przez senatora Josepha McCarthy'ego.
Szpiedzy radzieccy operowali wówczas, a jakże bardzo intensywnie, ale nie w Hollywood, lecz na pustyni Los Alamos, gdzie konstruowano pierwszą amerykańską bombę atomową.
At home, Americans feared Red subversion. Congress revived the House Committee on Un-American Activities. In 1947, the committee investigated Hollywood, factory of America's imagination.
W Hollywood nie udało się schwytać żadnego komunisty. Za to wielu podejrzanym o prokomunistyczną działalność złamano karierę. I kiedy z każdym miesiącem opinia publiczna przekonywała się coraz mocniej, że ta nagonka nie ma sensu, a sam senator McCarthy coraz wyraźniej staczał się w alkoholizm, na ekrany wszedł western w samo południe z Garym Cooperem.
Others from the film industry demonstrated their support for the constitutional rights of the press, with hundreds more being blacklisted, their livelihoods.
Samotny szeryf zwycięża własny strach, obojętność i małość współobywateli. Razem zwycięża zło. Western stanowił czytelny sygnał dla wszystkich zaszczutych przez komisję McCarthy'ego. Należy się bronić, nawet jeżeli miałoby się występować w pojedynkę przeciwko gangowi opryszków. Gary Cooper stanął przed komisją senatora McCarthy'ego. No i niestety wcale nie był taki odważny jak na ekranie. Ale grany przez niego szeryf przeszedł sam w sobie do legendy. W trakcie wyborów 4 czerwca 1989 roku na plakatach strony solidarnościowej symbolizował nierówną walkę z siłami zła. Szeryf Will Kane wygrał także i tym razem. A skoro oglądamy kreowanych na ekranie bohaterów, przenieśmy się do Polski pierwszych lat 50., by zobaczyć, jak to wówczas wyglądało u nas. Najpierw, gdzie tych bohaterów pokazywano? Władza ludowa zamiast cierpliwie budować sieć kin, stawiała na pompę i propagandę. W największych miastach tworzono sale na 1000 miejsc. W Warszawie zbudowano kino Moskwa i Praha, we Wrocławiu kino Przodownik, a w Gdańsku kino Leningrad. Z tym, że w zrujnowanej Warszawie ciągle nie było pod tym względem lepiej niż przed wojną. Jedno krzesło kinowe przypadało na 106 mieszkańców przed wojną, jedno krzesło przypadało na 30 mieszkańców. No za to bilety były tanie i państwo w sumie mogłoby na tych kinach zarabiać, gdyby nie to, że do absurdalnych rozmiarów rozdęty był aparat urzędniczy obsługujący kina, co spowodowało, że już w roku 53 do kin trzeba było dopłacać aż 7 milionów złotych. Zaczynają także działać kinowe wynalazki, jak na przykład kina dla młodzieży, Warszawska Polonia, którą obsługują brygady ZNP. Niebawem w całym kraju otwierają się kina dworcowe. Do takich i innych kin, zwłaszcza w kwietniu, który ogłoszono miesiącem kina, wprowadzano akcję pod hasłem Widz gospodarzem kina, co polegało na tym, iż umieszczano w widocznych miejscach skrzynki życzeń i zmuszano publiczność do wypełniania ankiet, na co ta publiczność najczęściej nie miała najmniejszej ochoty.
No i repertuar ulegał drastycznemu zaostrzeniu. W roku 1950 wybuchła wojna między Koreą Południową i Koreą Północną, co zmierzało do globalnego starcia imperializmu i komunizmu. W tej sytuacji kina miały przede wszystkim umacniać przyjaźń ze Związkiem Radzieckim i krzewić tak zwaną uderzeniową agitację, no czyli wyjątkowo tępą propagandę polityczną. Widza uważano za na wpół analfabetę, któremu należy wykładać wszystko metodą kawa na ławę. W filmach dokumentalnych, w polskiej kronice filmowej czy w ówczesnych fabułach panowały więc niepodzielnie szablon, schemat, kalka i mowa trawa. Drastycznie zmniejszył się import filmów z krajów kapitalistycznych na korzyść filmów sprowadzanych ze Związku Radzieckiego i z krajów demokracji ludowej. Publiczność jednak waliła drzwiami i oknami na wszystko, co miało bodaj posmak Zachodu.
Me voilà! Reste ici, ou je te prends. Ne bougez pas! Je vous passe le sabre à travers les tripes!
Wielkim powodzeniem cieszył się Fan Fan Tulipan z jedynym znanym szerzej w Polsce ówczesnym zachodnim gwiazdorem filmowym Gerardem Philippem w roli tytułowej. By zohydzić kapitalizm, pokazywano filmy neorealizmu włoskiego, sugerując, że bieda, wykluczenie i bezrobocie to jest dzień powszedni w krajach Zachodu, stąd szeroko kolportowano na przykład film Złodzieje rowerów Vittorio De Sici. No niewiele to pomagało. Widzowie mieli takich ponurych obrazków dość za oknem. Więc na przykład włoscy Złodzieje rowerów dość szybko zeszli z ekranów, ponieważ film ten puszczano przy pustych salach. Taki też los spotkał film o wiodącym bohaterze, którego ówczesna władza lansowała jako socjalistycznego świętego na wszelkie sposoby. Także w filmie. Chodziło o generała Karola Świerczewskiego.
Można tu i ówdzie nabruździć. Można zabić tego czy innego człowieka. Ale już nie można wepchnąć narodu polskiego w jarzmo kapitalizmu. My wiemy, że istnieje wróg i że wróg jest jeszcze silny. I dlatego każdego dnia i każdej minuty gotowi jesteśmy do obrony naszego kraju, do obrony naszej wyzwolonej, ludowej ojczyzny.
Jego postać powierzono Wandzie Jakubowskiej, pani reżyser o mocno lewicowych, jeszcze przedwojennych poglądach. Jakubowska nakręciła epopeję, która w pierwszej wersji trwała 9 godzin, a przy tym obywała się zasadniczo bez scenariusza. W filmie chodziło bowiem nie tyle o to, by pokazać generała Świerczewskiego, ile o to, by pomóc aktualnej ekipie zrobić porządki w aparacie partyjnym. I proszę, Mamy tu jak najbardziej słusznego Świerczewskiego, ale tuż obok jest wiceminister obrony narodowej. To była aluzja do ówczesnej roli Władysława Gomułki, który reprezentuje odchylenie narodowe. No, w ten sposób linia partii została przez panią reżyser obsłużona na bieżąco. Film pokazany publiczności z okazji Dni Zwycięstwa w maju 1953 roku miał być krótkim kursem historii najnowszej. No, oczywiście, jak to było do przewidzenia, szeroka publiczność, mimo wysiłków biur organizowania widowni, omijała dzieło skrócone teraz do 3 godzin, omijała je szerokim łukiem. Cóż, nie miała ochoty patrzeć, jak się generał kulom nie kłania.
Karol. Karol.
Kult generała Świerczewskiego to tylko ponura część historii naszego wieku. Ale w filmie mamy jeszcze, jak zwykle, rodzynki. W epizodach zobaczymy liczne późniejsze gwiazdy: Władysława Hańcze, Wacława Kowalskiego, Emila Karewicza, Kazimierza Wichniarza i dziesiątki, dziesiątki innych. Ale też popatrzmy, jak gwiazda przedwojennego teatru Jacek Woszczerowicz wcielał się na przykład w wiecowego Lenina.
Сделать все, чтобы отстоять завоевание первой мощной социалистической революции.
Z tej powodzi znakomitości wyławiamy jeden debiut. Gustaw Holoubek po raz pierwszy na ekranie i to w roli samego Feliksa Dzierżyńskiego.
Robotnicy polscy zebrani na wiecu w dniu 16 października 1917 roku piętnują rozbijacką politykę polskiej burżuazji i wyrażają całkowitą solidarność i aktywne poparcie dla hasła wysuniętego przez partię bolszewicką. Cała władza w ręce rad robotniczych i żołnierskich.
No tak, tego filmu publiczność nie chciała oglądać. A my mówimy tu zazwyczaj o filmach, które się oglądało z zainteresowaniem, z pasją, z przejęciem. I zaraz wypada dodać, że w połowie XX wieku, tak zresztą jak i wcześniej, bywały filmy, na które się po prostu gapiło. A to głównie dla urody aktorek, które się w tych filmach pokazywały. Później zdjęcia tych pięknych pań, wycinane z kolorowej prasy, wędrowały na ściany rozmaitych biur i warsztatów i dzięki temu owe piękności ekranowe zyskały miano pin-up girls, czyli dziewczęta do przypinania na ścianę. Rozejrzyjmy się w gronie tych pin-up girls. Oto w roku 51, który nas dzisiaj bardziej interesuje, Na ekrany wchodził film pod tytułem Jego typ kobiety. Czarny kryminał, w którym główną rolę grał ówczesny gwiazdor Robert Mitchum. A do oglądania służyła tutaj wybitna pin-up girl tamtych lat Jane Russell. I to ona była niedościgłą ikoną brunetki tamtych lat.
When it happens, you'll know. You need no one to tell you. When it happens, you know.
Jane do roli takiej zmysłowej damy przygotowywała się od dawna, już jako młoda dziewczyna zmuszona zarabiać w charakterze recepcjonistki, pozowała do fotografii reklamowych i nie tylko, aby pomóc rodzinie zdobyć pieniądze na naukę w szkole teatralnej. Jane była tak ponętna, że wpadła w oko milionerowi Howardowi Hughesowi, który zaproponował jej angaż do filmu na podstawie samych tylko fotografii. I Jane wywiązała się z wyznaczonej roli. Od westernu Wyjęty spod prawa z roku 43 jej sugestywna uroda i figura były tak przejmujące, że sam film Wyjęty spod prawa aż 3 lata zmagał się z cenzurą, zanim dopuszczono go na ekran, mimo że literalnie nie było tam nic przeciwko kodeksowi Hayesa, ani dobrym obyczajom. Nic poza wyzywającą urodą Jane Russell. Aktorka wabiła męskie spojrzenia nienaganną linią, dyskretnie eksponowanymi atutami kobiecości. A przecież Jane była tylko kolejną panią w całej sztafecie ekranowych piękności, która to sztafeta ciągnęła się od początków kina. Przypomnijmy tylko co bardziej pamiętne panie, które przeszły do historii jako pin-up girls. Damą, która czarowała panów i panie przez całe lata 20. była Clara Bow, wówczas najpopularniejsza gwiazda filmowa w skali całego globu. Pierwsza kobieta, jak pisała prasa, która ma to coś. W ten bowiem zawoalowany sposób określano wówczas dyskretną, choć skuteczną zalotność gwiazdy ekranu. A Klara była płomiennym rudzielcem, miała filuterne, psotne oczka. Na ekranie była typem chłopczycy, raz kuszącej kolegów swoją rozbudzoną kobiecością, a raz równiachą z tej samej ulicznej bandy. Zwłaszcza że wychowała ją bruklińska ulica i to ulica z tych biedniejszych. Zamarzyło się jej, jak wielu koleżankom, zostać gwiazdą filmową, więc za uciułane pieniądze poszła zrobić sobie zdjęcie. Po czym przed obiektywem przybrała słodką minkę, na co znajomy fotograf skorygował ją, mówiąc: dzieciaku, Przecież żaden z ciebie aniołek. Wyglądaj po prostu bezczelnie, a zobaczysz, że wygrasz. I wygrała. Niebawem wystąpiła w niepoliczalnej ilości filmów, w których kreowała rolę podlotków, które nie wiedzieć kiedy zmieniają się w dojrzałe kobiety. I już za chwilę stają się kilkunastoletnimi ulicznicami z powrotem. Klara dostosowywała się do tego wizerunku również w życiu codziennym. Po mieście chadzała w zwykłym flanelowym kostiumie, w sandałkach, w zawadiackiej czapeczce. Bywała na meczach futbolu, pozowała na równiachę i na tak zwaną spoko dziewczynę. Niestety w kolejnych latach coraz trudniej było utrzymać ten wizerunek. Po pierwsze dlatego, że bardzo znacząco przybrała na wadze. A i recenzenci zaczęli jej wytykać na przykład podwójny podbródek. Po drugie, w karierę wdał się hazard. Klara, która nie znała wartości pieniądza z racji swego ubogiego dzieciństwa i młodości, obdarowana przez los niewyobrażalną fortuną, teraz traciła pieniądze bez opamiętania w kasynach. No i w końcu przyszło to najgorsze. Clara Bow pokłóciła się z własną asystentką, którą oskarżyła o defraudację jej pieniędzy. Zaczął się proces, a asystentka, sekretarka, która wiedziała o Klarze więcej niż ona sama, teraz przed sądem wywlekała po kolei wszystkie brudy, całą miłosną korespondencję, zaległe rachunki za pobyty w kasynach, za alkohol, za ryzykowne przyjęcia. Prasa bulwarowa robiła to, co publiczność uwielbia najbardziej. Mianowicie nurzała niedawną idolkę w błocie. Teraz publiczność już nie miała ochoty wierzyć w jej łobuzerski urok i Klara w wieku zaledwie 27 lat po zagraniu w przeszło 50 filmach nieodwołalnie przeszła do historii. W inną stronę poszła Mae West, ta wiodąca pin-up girl lat 40. światowego kina, która wymyśliła siebie samą od zera. Od zera, bo wywodziła się z Brooklynu, a w filmach bynajmniej nie zamierzała się pozbywać akcentu charakterystycznego dla miejskich szumowin przedstawianych w filmach gangsterskich. Tata walczył na ringu, mama występowała w wodewilach i wciągnęła na scenę córeczkę, która tułała się po tancbudach całego kraju, lansowana jako tak zwana baby vamp.
Now, why don't you guys be good and go home to your wives?
Who is it?
The fairy princess, you mug.
Mee już wtedy postawiła na erotykę i to w tym najszerszym rozumieniu. Zaczęła pisać dość ryzykowne sztuki teatralne. Jej pierwszy utwór pod wszystko mówiącym tytułem Seks z roku 27 powodował dwie rzeczy naraz. Wyraz oburzenia ze strony królewskiej marynarki wojennej. Autorka opisywała bowiem, jak to na przepustce brytyjscy marynarze lubią się zabawiać z paniami. A po drugie, książeczka spowodowała 10 dni aresztu dla autorki za obrazę moralności i za deprawację młodzieży. I taką ryzykowną kusicielkę zaprosił do współpracy Hollywood, dając jej na początek celem wysądowania drobne epizody. To w jednym z nich zagrała scenkę, która przeszła do historii. Kiedy w filmie Noc po nocy z roku 32 pewien pan na widok jej olśniewającej biżuterii krzyknął: Boże, jakie cudowne diamenty! Ta dziewczyna odpowiedziała: proszę pana, Bóg nie ma z tym nic wspólnego. Dając do zrozumienia, że w posiadanie klejnotów weszła na drodze sprzecznej z przykazaniami. Już się utarło, że jest to cyniczna ladacznica, choć ona sama wolała mówić o sobie jako o kobiecie wyzwolonej i bojowniczce w walce z hipokryzją amerykańskiego społeczeństwa.
And they call me Sister Honky Tonk, get over dirty. They call me Sister Honky Tonk.
W każdym razie widownia waliła na filmy z Mae West drzwiami i oknami i to ona uchroniła od bankructwa chylącą się ku upadkowi wielką firmę producentką Paramount Pictures.
I found a new way to go to town. I'm high. Yes, ma'am. I'm low. Takes a good man to
Sama Mae liczyła sobie wówczas lat 40. Nosiła się w stylu, który dziś nazwalibyśmy glamour. Preferowała więc obszerne kapelusze, suknie z niezliczoną ilością falbanek, puszyste boa i koronki i klejnoty. Te suknie do ziemi jednak, mimo że wszystko zakrywały, podkreślały jej idealną figurę. Później w identyczny sposób będzie się nosić Marilyn Monroe, a w Polsce choćby Kalina Jędrusik. Obcisłe suknie dodawały jej wzrostu, ponieważ sama Mae liczyła sobie zaledwie 1,50 m. Z tym wszystkim Mae West była tak doskonała, że aż sztuczna. Była ideałem kobiecości, który nie ma prawa zdarzyć się w realnym życiu. Poza tym Mae West mówiła na swój jedyny sposób, głosem sztucznie obniżonym, nosowym. Zdania przeciągała w nieskończoność, jakby miały znaczyć zupełnie co innego niż to, co było słychać.
Bo to nie była blondynka z dowcipów, a przeciwnie. To była wydra, która dominuje całą sytuację, która nakręca akcję, która skupia na sobie całą uwagę, prowokująca, inicjatywna, błyskotliwa. No i przytłaczała. Kiedy Mae pojawiała się na ekranie, na inne typy kobiecości w ogóle nie było tam miejsca. Gasły przy niej panie, gaśli panowie. Była główną rozprowadzającą. Kreowała postać kobiety, która zna życie i bierze z niego to, na co ma ochotę, a przede wszystkim męskie towarzystwo i jego wszelkie możliwe uroki, od kontaktów zmysłowych przez pozycję towarzyską po oczywiście pieniądze. Naturalnie w dobie działania kodeksu Hayesa pokazywanie takiego wizerunku na kinowym ekranie nie mogło trwać zbyt długo. Kodeks ją nieustannie ograniczał i krępował, a ona sama o Willu Hayesie, który zanim zaczął z ramienia rządu cenzurować filmy, był szefem poczty amerykańskiej, ona sama wyrażała się o tym panu per ten listonosz. Kiedy więc Hollywood rozstał się z Mae West, co było nieuchronne, artystka objeżdżała Stany Zjednoczone jak kraj długi i szeroki, coast to coast, z dość frywolnym programem nocnym. Błyszczała w telewizji, napisała szeroko czytaną autobiografię, komentowała Oscary, wydawała płyty. W rewiach Las Vegas na scenę wnosiła ją grupa kulturystów o rzeźbionych kształtach. Z czasem kino zaczęło bawić się Mae West jak gadżetem. Do roli bogini seksu zaproszono ją w filmie Myra Breckinridge, kiedy artystka liczyła sobie 77 lat. Odmówiła, ależ skąd?
Baby, I wanna love you, baby. I gotta have it, baby. Give it to me, baby. I'm hot handle.
I znowu sypały się z ekranu te jej słynne bonmoty, jak choćby powtarzane później często zdanie: kiedy dziewczyna schodzi na złą drogę, mężczyźni idą tuż za nią. Tej Mae West było tak wiele, tak zdecydowanie zbyt wiele, iż artystkę okrzyknięto pionierką stylu camp. Określa on osobę, ale też utwór artystyczny, który opiera się na przesadzie i na bezguściu. Okazuje się tak bardzo kiczowaty, że aż interesujący. Tak zły, że aż dobry. Z czasem Mae zajęła pozycję jelenia na rykowisku światowej sztuki filmowej, jak każdy, kto nie ma wyczucia, kiedy powinien skończyć. I w życiu, i w filmie.